Jak sobie działa taki Proof of Stake, czyli jeden z algorytmów konsensusu używany do obliczania problemów <laughs> transakcyjnych. I działa to tak. Jesteście sobie tutaj o takim ludkiem zadowolonym i macie sobie maszynę swoją. To są tak zwane nody. Nod. To miało być o. O, nie wyszło. Nod. Dobra, nieważne. I są takie różne ludki i mają różne maszyny. Te komputery to są właśnie te nody. Wiadomo, o co chodzi. I są różne progi wejścia w zależności od sieci. Ja będę mówił teraz o tym, o Ethereum, czyli ich natywna waluta to jest E T H. I żeby wejść i postawić sobie takiego noda, to musicie zdeponować trzydzieści dwa E T H. Czyli trzeba to sobie postawić sobie tutaj jakiś tam skrypt i wrzucić te trzydzieści dwa, tak zamrozić po prostu w depozyt w tego walidatora swojego. I ten walidator ma teraz obecnie trzydzieści dwa E T H. Ale możecie na przykład mieć sto siedemdziesiąt E T H wrzucone tutaj. Na przykład wrzuciło tutaj kilka osób, tak, te, te, wasz, te sto siedemdziesiąt, ale wy na przykład możecie się dołączyć i wrzucić swoje trzydzieści dwa jeszcze do tego. Tu jest na przykład pięćdziesiąt, tutaj jest czterdzieści, tu powiedzmy jest siedemdziesiąt jeden, tutaj trzydzieści trzy i tak dalej. Tutaj nie wiem. Albo dobra, dlaczego mówię nie wiem. <laughs> osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, sto jeden i tak dalej, i tak dalej. To są takie nody i teraz wpadają sobie tutaj nasze transakcje. Jakieś tam chcemy robić transakcje. Tutaj w tych transakcjach są oczywiście na przykład adresy. Jest adres, znaczy tak jak w każdych transakcjach, czyli kto wysłał, czyli kto, kto wysłał transakcję, do kogo, do kogo, ile, albo funkcja, funkcja jaka została wykonana na, na tych kontraktach jakiś tam, czyli różne takie transakcje przychodzą z różnymi takimi informacjami, tak? I to jest taka jedna transakcja. I teraz przychodzi pan al-, algorytm, taki, no taki dyrektor, taki dyro przychodzi, <laughs> tak, tu taki pan dyrektor uśmiechnięty I mówi, rzucam kośćmi i losuje sobie jakąś tam, jakiegoś noda losuje i mówi tak. Bzz, puf. Ty, mój drogi, jesteś odpowiedzialny za postawienie nowego bloku. Czyli już mamy tutaj, wiemy, że mamy w blockchainie sobie jakiś blok i teraz trzeba dołączyć kolejny, bo tu jest jakiś tam, jakiś tam hash tu jest. I teraz trzeba zrobić kolejny blok. I teraz ta jednostka, która ma akurat zastejkowane osiemdziesiąt E T H, plus z jakichś innych względów została wybrana. Teraz ta jednostka bierze sobie po kolei jakieś tam transakcje, czyli bierze sobie tą transakcję, sprawdza i wrzuca do bloku. Bierze tą transakcję, sprawdza, wrzuca do bloku. Bierze tą transakcję, na przykład sprawdza, o coś tam nie taki gaz, coś tam odrzuca. Tej transakcji nie bierze, tej nie bierze. Bierze tą transakcję, bierze tą transakcję i powiedzmy zrobiło cztery transakcje. Tutaj wrzuciło sobie do bloku cztery transakcje. I po zakończonym dodawaniu sobie tych transakcji, czyli jak już tam wszystko jest ok, według tego bloku, według tego bloku, to, to ten cały tutaj, o, ten nowy blok jest rozsyłany po różnych tam jeszcze dodatkowo walidatorach i ileś tam oczywiście w tym algorytmie tych walidatorów musi sprawdzić ten blok, żeby zatwierdzili, że ten nowy blok jest prawidłowy, że, że ten walidator tutaj, ten walidator się nie pomylił lub nie oszukał, tylko stworzył prawidłowy blok i jeżeli inni to potwierdzą, o te ludki to potwierdzą sobie, że, że to jest prawda, to wszystko jest ok i, i ten blok dostaje nagrodę, jakąś tam część z opłat z tego gazu, bo tu jest ten gaz, tu są te opłaty w tych transakcjach, no i, no i część tych opłat będzie szło tutaj na nagrodę dla tego węzła, który został wybrany do stworzenia tego bloku. Hmm, tu właśnie słowo wybrany jest kluczowe, ponieważ jak tam w jednej z poprzednich części był ten proof of work, czyli były, były tutaj te maszyny, które mają te karty graficzne, te moce obliczeniowe i one się jakby walczyły ze sobą. Tutaj jest, tutaj jest po prostu walka w klatce. Który z tych bloków pierwszy obliczy i na przykład ten pierwszy obliczył i dostał nagrodę i tu reszta sprawdzała sobie, tak? I on na przykład obliczył. Zajebiście. A tutaj w tym naszym przykładzie jest, jest mówię dlatego, że jest oszczędność energii, ponieważ na samym początku z tych naszych nodów Jest losowanie. O, i ty dzisiaj, teraz jesteś odpowiedzialny za te bloki. Te bloki w Proof of Stake powstają co około piętnaście sekund, a bloki w, tutaj w Proof of Work powstawały co około dziesięć minut powstają. Więc jest duża szansa, że co piętnaście sekund są wybierane jakieś nody. I tu już nie tracimy czasu i energii i właśnie tych obliczeń, tych kart graficznych nie, nie obliczamy na zasadzie, że kto pierwszy, ten lepszy. Więc tu nam schodzi ten, tutaj schodzi nam ten, ten czas, odchodzi w sensie, że nie musimy walczyć, tylko, tylko dzisiaj robimy, na przykład teraz robisz ten, ten blok, za piętnaście sekund będzie losowanie i na przykład ten wylosuje, za kolejne piętnaście sekund będzie losowanie i ten wylosuje. Więc tutaj są już osoby, które obliczają te transakcje i dają tylko do sprawdzenia innym, czy dobrze, czy dobrze po prostu one pierwsze obliczyły, czy dobrze sprawdziły. Zostaliśmy wytypowani, obliczamy i sprawdzają, inni sprawdzają, czy obliczyliśmy dobrze. Jeżeli obliczymy źle i oszukamy, to, to będziemy mieli karę. Dlatego tutaj ta kwota, ta trzydzieści dwa, jest dosyć duża i no taka znaczna jakby, żeby też nie chęcić ludzi na oszukiwanie, bo jeśli zamrozimy kasę tutaj w, w bloku, jeżeli te trzydzieści dwa zamrozimy tutaj i zaczniemy oszukiwać, jakieś krętactwa robić, to się okaże, że zaraz stracimy te trzydzieści dwa, że będziemy mieli karę, że no nikt nie chce, nie chce tracić, tak? No bo mała szansa jest, że przy oszukaniu inne bloki też się dadzą oszukać, bo musielibyście przejąć pięćdziesiąt jeden procent właśnie tych pięćdziesiąt jeden procent tych komputerów i tam pozmieniać dane, na jakie chcecie, żeby reszta komputerów, ta mniejszość zatwierdziła tam, że skoro większość tak mówi, to tak jest. Więc szkoda, oczywiście na pewno kombinują, ale no jedni walczą i drudzy walczą, tak? Jedni chcą <laughs> oszukać system, inni się zabezpieczają. Więc tak to, tak to działa w skrócie. I tutaj właśnie jest fajnie, bo nie trzeba walczyć o ten, o, o to, kto pierwszy. Natomiast bardzo dużo pod uwagę też jest brane, kto ile zastejkuje. Więc pytanie, czy jeżeli jesteś osobą na przykład tutaj, zróbmy taki kolor, dobra, taki ciemny. I teraz pytanie jest takie, jeżeli jesteś tu, o, to masz osobą i masz na przykład trzydzieści pięć E T H, to czy chcesz sobie otworzyć swój serwer, swój nod, czy idziesz do jakiegoś dużego noda, kto już tam ma i tu jest na przykład ileś osób i każdy dał po trzydzieści dwa. I pytanie, czy ty też chcesz tutaj uczestniczyć, tak? Czy chcesz dać swoje trzydzieści dwa? <clears throat> Czy tutaj? Bo nad tym serwerem, nad tym tutaj swoim masz jakąś kontrolę, wiadomo, tam, tam wiesz, o co chodzi, albo możesz, no zatrudnić, to też różnie bywa, tak? Po prostu albo się nauczyć, albo się dowiedzieć, lub Zastejkować swoją kasę tu, ale nigdy nie wiesz, czy właściciel tego serwera się nie zwinie, nie? Czy na przykład powie, dobra, mam was w dupie, zabieram sobie tyle kasiory i znikam, tak? I nagle nie ma tego serwera i wasze, i wasze, wasza waluta, całe te trzydzieści dwa zniknęło, zostało po prostu zabrane. Więc takie są też rozkminy. Dobra, to chyba w Proof of Stake w Proof of Stake jest tyle. Aha, są jeszcze, my też się tam spotkaliśmy chyba na sieci Flare, że jeżeli są walidatory, to jest coś takiego, takie, taka zasada była też tam u nich zrobiona, że jeżeli macie na przykład jakiś data center, czyli no nie wiem, na przykład Google tam Cloud albo Amazon, tak, czyli jest na przykład Google albo Amazon i oni mają na przykład serwery tutaj w jakiejś tam miejscowości, to jeżeli tu postawicie sobie dziesięć takich nodów, to też na przykład odległość I P jest zależna, bo im i ludziom zależy, żeby sieć była rozproszona, czyli im zależy, żeby na przykład jeden serwer był w jakimś tam państwie, w innym mieście tutaj, żeby to było tak rozproszone. Dzięki temu, że to jest rozproszone, to jest bezpieczne, a jeżeli wykupicie sobie powiedzmy w jednym miejscu, tak, czyli to jest tam jedna miejscowość i nakupicie dziesięć takich, dziesięć takich serwerów, to ta nagroda za, za to, że będziecie walidować, będzie mniejsza powiedzmy, bo odległość I P między tym serwerem tutaj, tym, no a tym tutaj czarnym jest krótsza niż na przykład między tym w Ohio, a tu na przykład w Szanghaju, tak, czy tam coś, to, to tu jest na przykład większa odległość. Więc im większa odległość, im bardziej serwery są rozproszone, to jakby taka zasada, że niby jest bezpieczniej i niektórzy właśnie niektórzy dzięki temu, niektóre sieci dzięki temu lepiej nagradzają. Właśnie za to, że ta odległość tutaj między serwerami jest większa. Dobra, to chyba chyba tyle. Tutaj jeszcze coś, tam coś tu, a no właśnie, no, chodzi o te, <laughs> o te serwery tu. Dobra, to tak działa Proof of Stake, więc mam nadzieję, że to jakoś tam w miarę prosto wyjaśnione. No i dzięki za, za dzisiaj. Trzymajcie się.